Onar, P Z, małolat, tak. Ursynów, daj mi przeżyć dwa tysiące sześć, tak, sprawdź to, wiesz?
Żyjemy na krawędzi, tu nie jest kolorowo. Ja i moi ludzie pozostajemy sobą. Kolejne słowo, Hemp Gru i D J sześćset. Kolejny ruch, wykonany sensem. Żyjemy na krawędzi, tu nie jest kolorowo. Ja i moi ludzie pozostajemy sobą. Kolejne słowo, Hemp Gru i D J sześćset. Kolejny ruch, wykonany sensem. Bierz to, masz co chciałeś, Hemp Gru. Kręć to, czy już testowałeś Hemp Gru? Jeśli nie myślisz, na nic da ci się mój C D w ręku. Przeproś i podziękuj. Chcesz jeszcze? Dzieciak, talentów swych nie zmarnuj tylko. Nim się obejrzysz, zrozumiesz, że życie jest chwilką bezcenną. Bądź świadom, a na pewno nie zmarnujesz jej, nie zmarnujesz jej. Następny skręt, wspomnienie zmienił się. To moi ludzie, ja i pięć G. Wiem, czego chcę i to zdobędę. Dziś świętujemy życie, bo życie jest święte. Ta, na krawędzi dwa tysiące trzy, J L B to my, Mokotowskie lwy. Walczymy o to, by spełniły się nasze sny. Żeby rodziną byli bracia z rap gry, nie tylko ja i ty, ja i ty. Podkład przesłuchany, interes dogadany, Emano sześćset V. Dawaj nagrywamy hardcore, W D Z, terror beat słychać wszędzie. Numer uno na kolendzie, niech tak będzie. Póki co, niech tak będzie, elo. Żyjemy na krawędzi, tu nie jest kolorowo. Ja i moi ludzie pozostajemy sobą. Kolejne słowo, Hemp Gru i D J sześćset. Kolejny ruch, wykonany sensem. Żyjemy na krawędzi, tu nie jest kolorowo. Ja i moi ludzie pozostajemy sobą. Kolejne słowo, Hemp Gru i D J sześćset. Kolejny ruch, wykonany sensem.